Dobra, smoker rozgrzany. Możemy zaczynać. Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Chciałbym Was dziś zaprosić na jedną z najlepszych wersji kiełbasy z grilla. Będzie to kiełbasa w stylu barbecue. Za wielką wodą w Stanach Zjednoczonych mówią na to danko Poor Man's Burnt Ends albo Sausage Burnt Ends. Generalnie założenie jest takie, że samo danie o nazwie Burnt Ends oryginalnie robi się z części wołowiny o nazwie brisket. Jest ona dosyć droga, gdzieniegdzie ciężko dostępna, więc tutaj jest świetna alternatywa, jak przyrządzić sobie petardę danko. I teraz co będziemy potrzebować? Ano kiełbasę. Ja mam tutaj przegląd kiełbas, ponieważ moim zdaniem sausage burnt ends najlepiej smakuje właśnie z różnych gatunków kiełbas połączonych razem. A jakie to są kiełbasy i co jeszcze będziemy potrzebować? Zapraszam do stołu. Jak widzicie, wracam właśnie z delikatesów mięsnych Lis. Zaopatrzyłem się w kiełbasę pieprzową. Tutaj jest pęto kiełbasy drwala, wysuszone chorizo, kiełbasa biała oraz kiełbasa kebab. Niesamowita sprawa, jeśli tylko będziecie w delikatesach mięsnych Lis, polecam to cudo. Czujecie się, jakbyście jedli kebaba, a jest to kiełbasa. Naprawdę świetne urozmaicenie grilla. Dalej będzie to musztarda, wybierzcie swoją ulubioną oraz przyprawę. Ja dziś wybieram klasykę kuchni Tex-Mex Original. Przyprawa do kupienia jest na kuchniakwasiora.com. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Wpadajcie na zakupy. Jeśli zaś nie macie originala na podorędziu, to żaden problem. Słodka papryka, ostra papryka, czarny pieprz, kumin, czosnek i jesteście w domu. Ależ te żaby tam kumkają. No dobra, zabieramy się do roboty. Należy kiełbasy wysmarować musztardą, żeby zrobić taką powłokę, do której przylepi się przyprawa. No i pięknie, wszystkie kiełbaski znajdują się już na ruszcie, jeśli to będziecie robili na smokerze i tak jak ja korzystali z różnego rodzaju kiełbas, tych suchych i tych surowych, to tak, ciepłe powietrze leci od prawa do lewa do komina, więc kiełbaski wysuszone połóżcie na końcu, żeby miały jak najmniejszą temperaturę, zaś te większe kiełbasy surowe już bliżej gorącego powietrza. Temperatura między 140 a 160 stopni, tak na oko, nikt z tego strzelał nie będzie. I grillujemy to 3 kwadranse. Do zobaczenia!
Ła! Wszędzie pięknie pachnie dookoła, 3 kwadranse są już za nami, kiełbasa jest zgrillowana. I teraz doszły nam kolejne składniki, są na DRC, ponieważ żar leje się z nieba jak w Teksasie po prostu i nie mogłem tego wystawić, bo by wszystko spłynęło tam na dół, więc zapraszam do motocykla, omówmy je sobie. W tej oto pokaźnej butelczynie znajduje się Zmora Barbecue Sauce. Jeśli nie macie zmorki na podorędziu, użyjcie jakiegokolwiek innego sosu barbecue, którego lubicie. Dalej mamy masło oraz miód. Miast miodu posiłkować można się w zastępstwie cukrem brązowym. No i pięknie, niech to sobie jeszcze czeka na swoją kolej, a w tym czasie wyciągamy kiełbasę z grilla, kroimy w takie zgrabne bajcy, co by zmieściły się do buzi naraz i układamy na blasze. Ua.
I got a gal lives up doubles, hey ho, doo da day. Lord, she caused me nothing but troubles, hey ho, doo da day. I got a gal lives up Beaver, hey ho, doo da day. She won't go and I can't leave her, hey ho, doo da day.
Do kiełbasy dodajemy teraz masło, miód bądź brązowy cukier
I got a gal lives in Letcher, hey ho, doo da day. She won't come and I
oraz sos barbecue.
Wdarły się znowu upiory w twój sen.
Mieszamy dobrze całość, aby miód, sos barbecue oraz masełko pięknie pokryło całą kiełbaskę.
Old Gray Goose swimmed up Beaver, hey ho, doo da day. God, I had wings, I'd have gone along with her, hey ho, doo da day. Chickens crowing on sour
I tak przygotowaną kiełbasę wrzucamy z powrotem na róż, temperatura ta sama, czas ten sam.
count 'em, hey.
Mieszamy co kwadrans.
Hey, old man, I want your daughter, hey ho, doo da day, to cut my wood and carry my water, hey ho, doo da day.
3 kwadranse za nami, ja nie mówię już nic więcej, tylko zapraszam do stołu.
I got a gal, blue-eyed daisy, hey ho, doo da day. Lord, she almost run me crazy, hey ho, doo da day.
Ua, gdybym mógł malować obrazy, voila! Wyglądałyby one właśnie tak, jak kiełbaski barbecue. Są one słodkie, octowe, pierne i owiane delikatnie dymem. Coś niesamowitego. A dzięki temu, że użyliśmy tutaj różnych rodzajów kiełbasek, to każdy chapek będzie przygodą. Jak najbardziej polecam. Raz ich spróbujecie, na pewno się w nich zakochacie i będą one hitem każdej imprezy, czy to grillowej, czy w domowych zaciszach. Jak najbardziej polecam. Do zobaczenia!
Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Fly me to the moon, let me play.
Ła, pięknie pachnie. 3 kwadranse. 3 kwadranse za nami. O losie. Minęły 3 kwadranse, kiełbasę już... To z podniecenia, to z podniecenia. Minęły 3 kwadranse, kiełbasa jest już zgrillowana.